Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku wagi na miesiąc luty. Zobaczymy, jakie energie do Was idą. W pierwszym tygodniu macie dosyć poważną energię, energię zmiany, energię rewolucyjną. Jako energia główna pojawia się szóstka mieczy. Jako energia dopowiadająca pojawiła się wieża. Oznacza to, że czeka Was bardzo widoczna zmiana. Czeka Was zmiana, która nie do końca zależy od Was. Coś w Waszym środowisku się zmieni. To nie Wy będziecie siłą napędową tej zmiany, natomiast Wy musicie się dostosować do tego wszystkiego. I pojawia się tutaj szóstka mieczy jako odejście od trudnej sytuacji, jako odejście od sytuacji męczącej, która była dla Was ciężka, była dla Was trudna przez dłuższy okres czasu. To nie jest wynik tej ciężkości, tej problematyczności sytuacji, która wynikła nagle w pierwszym tygodniu lutego. To było coś, co Wam towarzyszyło, to było coś, do czego się zbieraliście, o czym myśleliście, co analizowaliście. Natomiast w pierwszym tygodniu lutego pojawia się jakiś przełom, pojawia się jakaś zmiana, pojawia się jakaś widoczna rewolucja, która pozwala Wam zmienić kierunek postępowania, zmienić kierunek myślenia, pozwala Wam odejść od czegoś, co było dla Was trudne, co było dla Was nieprzyjemne, co było dla Was obciążające. Karta wieży mówi o tym, że coś musi runąć, coś musi się zmienić, że będzie potrzeba budowania czegoś od początku. Być może w pracy współpraca z kimś Wam nie wyszła, być może projekt, nad którym pracowaliście, który był dla Was bardzo męczący, po prostu nie idzie do przodu. Chcecie z tego zrezygnować, być może ktoś zasugeruje, że nie powinniście pracować nad tym projektem. Będzie to z jednej strony coś dużego, będzie to duża zmiana, z drugiej strony poczujecie ulgę, poczujecie, że nareszcie możecie robić coś, co da Wam więcej wolności, co da Wam poczucie rozwoju, co da Wam poczucie satysfakcji. I to odejście w nowym kierunku, odejście w kierunku spokoju, odejście w kierunku równowagi da Wam poczucie lekkości, poczucie ulgi. Jest to odejście, ewidentnie te dwie karty ze sobą zestawione, jest to odejście od trudności, od sytuacji ciężkiej, od sytuacji, która nie pozwala Wam wykorzystać Waszego potencjału.
W drugim tygodniu mamy dwie dziewiątki. Te dwie karty ze sobą zestawione mówią o oczekiwaniu na zmiany. Mówią o tym, że w tym tygodniu będziecie się szykować do tego, aby zacząć od czegoś odchodzić, żeby coś skończyć, żeby nareszcie mieć możliwość odejścia fizycznego od być może jakiejś grupy osób, od waszych współpracowników, z pracy, z relacji. Jest to moment, w którym więcej myślicie, w którym więcej zastanawiacie się, więcej planujecie, myślicie na tym, w jaki sposób podejść do tego, w jaki sposób to zakończyć, w jaki sposób to rozegrać bardziej niż działacie. W dopowiedzeniu jest dziewiątka buław, która właśnie mówi o tym, że to planowanie jest związane z zakończeniem jakiegoś projektu, z zakończeniem jakiegoś działania. Może to być dla Was trudny tydzień ze względu na to, że jest tutaj dużo myślenia i jest to okres oczekiwania na coś. Jest to okres oczekiwania na zakończenie jakiegoś etapu. I dziewiątka mieczy ostrzega Was przed tym, aby nie przeszarżować z tą analizą, nie iść w kierunku obsesyjnego myślenia na jakiś temat, obsesyjnego myślenia nad jakimś problemem, dlatego że to tylko Was zatrzyma, to tylko będzie Was ograniczało, nie pozwoli Wam skorzystać z tej energii szóstki mieczy, która się pojawiła w pierwszym tygodniu lutego. Zobaczymy, co dalej. W trzecim tygodniu lutego jako energia główna pojawia się król mieczy, jako energia dopowiadająca dziesiątka buław. Czyli kończycie ten projekt, kończycie jakieś zadanie, pozbywacie się ciężaru, pozbywacie się sytuacji, która była dla Was obciążająca i korzystacie albo z pomocy osoby, która jest wyżej postawiona od Was, która ma więcej wiedzy, więcej umiejętności, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy administracyjne, jeżeli chodzi o sprawy formalne. Ktoś tutaj może Was prowadzić przez to, pozwoli Wam zakończyć dany etap, albo sami możecie wejść właśnie w energię osoby, która doskonale zdaje sobie sprawę z tego, w jaki sposób przeprowadzić dany projekt, jak wykorzystać wszystkie niuanse administracyjne, prawne, żeby coś zakończyć, żeby pozbyć się z tego ciężaru, żeby dany projekt został zwieńczony i żebyście mogli od tego odejść raz na zawsze. Tak więc przede wszystkim tutaj te sprawy formalne, załatwianie spraw, dzięki którym zamkniecie coś, dzięki czemu domkniecie jakiś etap, wychodzą na plan pierwszy.
I w ostatnim tygodniu pojawia się bardzo piękna energia. Również mamy energię dziesiątki w dopowiedzeniu, dziesiątki monet. Natomiast jako energia główna pojawia się szóstka buław. Bardzo piękne połączenie energii, niesamowite połączenie energii mówiące o tym, że jest to energetyczne zwieńczenie tych 3 tygodni lutego. Jest to nagroda, która do Was przychodzi. Szóstka buław mówi o triumfie, mówi o wygranej, mówi o tym, że zadanie, które dokończyliśmy, zadanie, którego się podjęliśmy w przeszłości, jest sukcesem. Odnieśliście jakiś sukces, czujecie się bezpiecznie, czujecie się radośni, czujecie, że osiągnęliście dokładnie to, co sobie wymarzyliście. Ten projekt, który zamknęliście, ta sytuacja, którą zamknęliście, ten etap, który udało Wam się zamknąć w zeszłym tygodniu lutego, jest dla Was pełnym sukcesem, jest czymś niesamowitym, jest czymś, co sprawia, że czujecie ogromną satysfakcję, ogromną radość i przede wszystkim jest to związane z działaniem. Jest to związane z tym, w jaki sposób rozegraliście to, w jaki sposób działaliście, w jaki sposób komunikowaliście się z innymi osobami. Dziesiątka monet jeszcze w dopowiedzeniu mówi o przede wszystkim zakończeniu etapu, mówi o tym, że coś się kończy, ale również mówi o takim dopełnieniu pozytywnym, mówi o tym, że jesteście bardzo zadowoleni z kwestii finansowych, jesteście bardzo zadowoleni z kwestii materialnych. Udało Wam się dokończyć coś, co było dla Was ważne, co jest dla Was spełnieniem zawodowym. Czujecie ogromną satysfakcję, czujecie, że te wszystkie elementy, które były potrzebne do tego, żeby wygrać, żeby połączyć te wszystkie kropki, połączyć te wszystkie osoby, które wspólnie pracowały na ten sukces, to wszystko udało się tak, jak powinno. Komunikacja między Wami była świetna. Ta praca grupowa została wykonana tak, jak powinna i teraz czujecie, że wszystko jest tak, jak sobie wymarzyliście. Tak więc jest to bardzo zaskakujące czytanie w gruncie rzeczy, dlatego że tak podsumowując, przez pierwsze 3 tygodnie kończycie jakiś projekt. Jest tutaj bardzo dużo działania, jest tutaj trochę oczekiwania, ale przede wszystkim jest tutaj żegnanie się z czymś. Jest tutaj kończenie jakiegoś projektu, jest tutaj kończenie jakiegoś etapu w waszym życiu. Natomiast w ostatnim tygodniu lutego następuje wynagrodzenie, następuje dużo satysfakcji, dużo radości. Czujecie, że ta cała praca wykonana do tej pory, ta cała zmiana, która zaistniała w tych pierwszych 3 tygodniach lutego, opłaciła Wam się i czujecie ogromną satysfakcję, czujecie ogromną radość z tego działania, z tego wszystkiego, co udało Wam się zrobić.
Podsumowując, w pierwszym tygodniu zmieniacie strategię myślenia. Coś się dzieje, co nie jest do końca zależne od Was i musicie zmienić sposób, w jaki postępujecie. Musicie działać inaczej. Musicie odejść od tego, co było do tej pory dla Was normalnością, co do tej pory było dla Was codziennością. W drugim tygodniu jest dużo planowania, dużo oczekiwania, planowania tego, w jaki sposób zakończyć dany etap. W trzecim tygodniu koncentrujecie się na sprawach formalnych, koncentrujecie się na sprawach urzędowych, na sprawach administracyjnych i udaje Wam się zakończyć coś, udaje Wam się zakończyć ten etap, udaje Wam się dokończyć ten projekt, zamykacie jakąś sprawę, która była dla Was ważna, była dla Was męcząca i ewidentnie była dla Was na pierwszym planie w lutym. W ostatnim tygodniu lutego koncentrujecie się na radości, na satysfakcji, koncentrujecie się na fakcie, że udało Wam się coś zamknąć i to zamknięcie danego projektu jest pełnym sukcesem. Nie tylko Waszym, ale również Waszych współpracowników, osób Wam najbliższych, osób, które Wam pomagały, które Was wspierały, osób, które są swego rodzaju Waszą wspólnotą, nie tylko emocjonalną, ale również finansową, materialną. Tak więc jest to naprawdę bardzo mocny, bardzo piękny miesiąc dla Was. Żegnacie się z czymś, co było dla Was trudne, ale to pożegnanie kończy się ogromnym sukcesem. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.